Witam Państwa jak zawsze bardzo, bardzo serdecznie. No i będziemy kontynuowali nasze historyczne rozważania związane z dziejami Świnoujścia. Poprzednio, drodzy Państwo, opowiedziałem Państwu o tym, jak to w końcu XIX wieku do Świnoujścia doszła kolej. Połączenie kolejowe, które spowodowało, prawda, że między Świnoujściem a Berlinem istniało bezpośrednie połączenie, no i można było początkowo w ciągu 4 godzin, później w ciągu 3 godzin z haczykiem z Berlina dojechać do Świnoujścia i z powrotem oczywiście. No. Było to coś w życiu miasta wyjątkowego. No, tyle dla przypomnienia, że to połączenie, to była taka odnoga od linii łączącej Szczecin ze Stralsundem przez Greifswald do Stralsundu i w miejscowości Ducherow na lądzie stałym, po drugiej stronie Piany, prawda, z miejscowości Ducherow przez most, który zbudowano na tę okoliczność specjalnie, taką odnóżką kolejową, torową około 37 km, 37,5 km, doprowadzono linię kolejową do Świnoujścia. Miało to miejsce w roku 1876, drodzy Państwo, a konkretnie całkiem 15 maja na ówczesny jeszcze prowizoryczny dworzec w Świnoujściu wjechała pierwszy skład kolejowy, drodzy Państwo. Tak dla przypomnienia, ta linia z Ducherow prowadziła, prawda, przez miasteczko Uznam, później tu już bliżej i w okolicach Garc, Kaminkę, prawda, pod Golmem, to zresztą na starej pocztówce można zobaczyć. No i po tym jeszcze, po tej starej linii pozostały do dzisiaj, drodzy Państwo, dawne, dawne wiadukty i tak dalej, i tak dalej. No a Pociąg ten jeszcze w 76 roku nie miał, linia ta jeszcze nie miała dworca w Świnoujściu, ale bardzo szybko, w ciągu 2 lat zbudowany został dworzec, który szczęśliwym trafem stoi do dzisiaj. To jest przy ulicy Grunwaldzkiej, chyba 54A, bo to w głębi tego, z przodu mamy ten taki barak. Również, drodzy Państwo, do tego 76 roku zbudowano, nieco wcześniej, prawda, dwa budynki dla personelu kolejowego i te budynki również istnieją do dzisiaj. Ten barak, który przed dworcem dawnym stoi, to jest już nasze budownictwo z lat 50. minionego wieku, XX wieku i to miało być chyba na 2 czy 3 lata postawione. Szczęśliwie już 70 lat prawie mija, a te baraczki sobie dalej stoją i tam urzędują. Co tu jeszcze można dodać? W 4 lata po tym, praktycznie już pod koniec ubiegłego wieku, drodzy Państwo, zbudowano jeszcze jeden budynek, postawiono przy samym dworcu jako noclegownię dla drużyn konduktorskich i tam też było mieszkanie pana zawiadowcy. Drodzy Państwo, ale to był początek. Bardzo szybko, bo jeszcze do I wojny światowej bardzo się ten dworzec i linia kolejowa w Świnoujściu rozbudowała. Przede wszystkim na zapleczu między ulicą Grunwaldzką, tam gdzie dzisiaj jest ten dworzec jeszcze stoi, a ulicą Karsiborską, tam bliżej cmentarza, na tym rozległym terenie rozbudowane zostały bardzo bogata infrastruktura kolejowa, a mianowicie tak zwana wachlarzowa parowozownia z obrotnicą, drodzy Państwo, śladu już po niej nie ma, prawda? No i nadto magazyny, no, urządzenia związane, akumulatorownie i tego rodzaju sprawy, prawda? Nawet oczyszczalnia, to znaczy do mycia, nazwijmy, myjnia dla wagonów. O, to będzie najlepsze. Też tam istniała, jako że te wagony wówczas myto dosyć regularnie, drodzy Państwo. Nadto jeszcze były tam urządzenia związane z coraz bardziej rozbudowującą się siecią kolejową. Otóż na tym wejściu kolei do miasta to się nie skończyło, drodzy Państwo.
Jeszcze w wieku XIX poprowadzono jedno bardzo ważne odgałęzienie, mianowicie wzdłuż odejście od dworca i zejście do wybrzeża Władysława IV i doprowadzenie linii kolejowej, drodzy Państwo, aż do obecnego basenu północnego, gdzie wówczas znajdowała się stocznia, miejska stocznia, i tam dowóz, prawda, tych materiałów i ten był bardzo ważny. Nieco później tam, drodzy Państwo, przy tej linii kolejowej idącej wzdłuż wybrzeża Władysława IV, stanął tak zwany letni dworzec albo morski dworzec, różnie go nazywano, mianowicie gdzieś tak na wysokości między basenem północnym a stacją benzynową Orlen, taki wiata taka stanęła, jako że przy nabrzeżu tam stawały statki pasażerskie takiej stałej linii uruchomionej już w wieku XX, już po I wojnie światowej, między Królewcem a Świnoujściem, tak zwany Ostseedienst, służba bałtycka, co się nazywa, i tam regularnie utrzymywano połączenie morskie z odciętym Królewcem. Była to, drodzy Państwo, początkowo bardzo egzotyczna sprawa z tą linią kolejową, jako że torowisko przechodziło przez najbardziej uczęszczaną część miasta. Ten bulwar to był jednocześnie główny ciąg spacerowy i tu nagle położono torowisko tam. Drodzy Państwo, w związku z tym, jeśli jechał pociąg, to początkowo jeszcze przed nim kroczył kolejarz i dzwonkiem takim, prawda, dzwonił, ostrzegając przed tym, że jedzie kolej. W te i z powrotem, tak. Później już dano sobie spokój z tym kroczącym tym i po prostu kolejarzem. I teraz kolejarz właśnie stał na stopniu, a lokomotywa tam, czy tenżeż kolejarz wydzwaniał ostrzegawczo. Drodzy Państwo, to było dosyć ciekawa ta sprawa i ona się tak wpisała w krajobraz miasta na długie, długie lata. Już z tego połączenia praktycznie nie pozostało, drodzy Państwo, nic. Jeszcze nieco starsi mieszkańcy pamiętają, że w latach 60., 70. istniały nierozebrane te torowisko, istniało, drodzy Państwo, a później sukcesywnie, kawałek po kawałku rozbierano je gdzieś ostatecznie w latach 80., a chyba nawet w 90. ostatni kawałek w okolicach między kapitanatem portu a basenem północnym rozebrano i teraz już po nim śladu nie ma. Nawet tutaj jeden z pracowników telewizji przypomniał sobie, że jako młody człowiek, jadąc rowerkiem, co i rusz jak wpadał w te kolejny kolejowe, prawda, no to sobie rozbijał kolano. Takie miłe wspomnienia. Drodzy Państwo, to nie była jedyne odgałęzienie. Kolejne odgałęzienie prowadziło od dworca tam przy Grunwaldzkiej, prawda, poprzez ulicę dzisiejszą Kujawską w kierunku na, jakby można powiedzieć, dzisiejszego osiedla na ruskim dawnym stadionie, to wszyscy świnoujścianie wiedzą, co to było, prawda? I później równolegle do ulicy Wojska Polskiego, prawda, w kierunku Albeku i w Albeku była stacja kolejna i później, drodzy Państwo, z pewnym opóźnieniem szła ta linia w Heringsdorfie, gdzie przez jakiś czas poza Heringsdorf nie wychodziła, później dopiero w latach już po I wojnie światowej doprowadzono to aż do Wolgastu. To było to odgałęzienie bardzo, bardzo takie ważne, no bo Berlińczycy przejeżdżając do Świnoujścia mogli się ewentualnie poruszać do linią kolejową już aż do Albeku czy Heringsdorfu. I drodzy Państwo, było to z tego względu, było to niezwykle ważne połączenie. Nawiasem mówiąc, to połączenie z Berlinem spowodowało i natężenie ruchu, prawda, tego wypoczynkowego, urlopowego między Berlinem a wyspą już Uznam, spowodowało, że Świnoujście popularnie nazywano wanną kąpielową Berlina. O, no. I w sobotę zjawiali się, prawda, tak zwani słomiani wdowcy z Berlina, prawda. To już były całe wokół tego były masa anegdotek, opowiadań różnych i tak dalej. Ale to jeszcze nie było ostateczny przebieg tej linii kolejowej. Jeszcze jedno było odgałęzienie, które z dworca szło, drodzy Państwo, częściowo przez tereny dzisiejszego cmentarza w kierunku basenu, w kierunku kanału Piastowskiego. I tam, drodzy Państwo, tam była przystań dla tak zwanego trajektu. Co to było? Mianowicie poruszały się tam na tę przeprawę wagony, które były przewożone specjalnym promem kolejowym na stronę wolińską i tam była przystań gdzieś w okolicach dzisiejszej przystani, czy dzisiejszego dworca promowego, ale tego dużych promów morskich. Tam była ta przystań dla tego trajektu i te wagoniki. Na ten prom wchodziło kolejowy mniej więcej 3 wagony. To były zwykle paliwo, jakieś ważne towary pod względem technicznym i tak dalej. Przewożone były dalej na stronę wolińską, ewentualnie dalej w kierunku Międzyzdrojów czy Wolina, drodzy Państwo. I ta linia oczywiście też funkcjonowała. To jest mniej więcej od 1918 roku było to już regularnie. Prom, który kolejowy, który obsługiwał, w zasadzie dwa promy, zostały skierowane ze Stralsundu i w związku z tym, że tam w Stralsundzie, kiedyś on między Stralsundem chodził ten prom, a wyspą Rugią, po zbudowaniu tam takiej grobli, nazwijmy to, Niemcy to nazywali Rügerdam, prawda, to one obsługiwały tę przeprawę tutaj w Świnoujściu. Nawiasem mówiąc, drodzy Państwo, jeden jeszcze z tych promów ocalał, Stralsund, prawda, i on obsługiwał przez wiele, wiele lat. Później był promem takim łączącym wyspę Uznam z Wolgastem po drugiej stronie. No, starsi mieszkańcy jeszcze mogą to pamiętać, zanim ten most na Wolgaście został zbudowany, a obecnie, drodzy Państwo, po prostu stoi jako jednostka muzealna. O. Drugi gdzieś tam Rosjanie albo go zabrali, albo go tu utopili, prawda, ten, z tych promów. Jeszcze były dodatkowe jakieś takie niewielkie odgałęzienia od tego dworca, drodzy Państwo, i to wszystko funkcjonowało całkiem nieźle do 1945 roku. I co by można o tych jeszcze sprawach powiedzieć? Mianowicie to bogactwo połączeń kolejowych spowodowało, że Świnoujście faktycznie miało, no, rozwinęło się w kierunku dworca. Po zbudowaniu kolei, no, Ruch zabudową miejską poszedł w kierunku właśnie dworca, a więc ta cała ulica Grunwaldzka i te wszystkie okoliczne uliczki, które tam się znajdowały. Drodzy Państwo, wówczas pustkowia to były. No trzeba powiedzieć, do końca XIX wieku, a jeszcze ściślej mówiąc do I wojny światowej, zostało to wszystko zabudowane. To był jeden z ważnych kierunków rozwoju miasta. I jeszcze tym bardziej, że jak kiedyś opowiadałem, w połowie XIX wieku została zbudowana droga prowadząca, bita szosa, prawda, dzisiaj prowadzi na Garc. No właśnie, i to był też jeden z kierunków późniejszego rozwoju miasta. Tak samo, drodzy Państwo, linia ta prowadząca do Albeku też aktywizowała tamte okolice. Tym bardziej, że chyba w 1908 roku na miejscu, gdzie dzisiaj jest osiedle Platan, przy torach powstała jeszcze jedna stacyjka, która się nazywała po prostu Badbahnhof, a więc dworzec kąpieliskowy. Dworzec kąpielisko, kąpieliskowy, coś takiego, żeby ułatwić po prostu dojazd do uzdrowiska ówczesnego. I tak to, drodzy Państwo, te sprawy wyglądały. Ale już poprzednio wspomniałem, że również od 1882 roku zaczęto w Szczecinie, drodzy Państwo, budować jeszcze jedno połączenie w kierunku Świnoujścia, a mianowicie idące przez Dąbie, Goleniów, Wolin, Międzyzdroje. Szło to trochę nie tak szybko jak w kierunku z Berlina i w związku z tym dopiero w 1901 roku pociąg jadący od strony Szczecina tą linią, o której Państwu wspominałem, wjechał na dworzec w Świnoujściu. On miał nieco mniejsze znaczenie przez czas jakiś, jako że przede wszystkim to była komunikacja pasażerska, ale też towarowa. W większym stopniu on miał znaczenie gospodarcze niż pasażerskie. No, jeśli chodzi o pasażerskie, to była ulubiona linia, którą do Świnoujścia w każdą sobotę przyjeżdżali Szczecinianie. Przyjeżdżali Szczecinianie, żeby skorzystać z pięknej plaży, prawda? No, promem przeprawiało się to towarzystwo. Świnoujścianie, trzeba przyznać, że patrzyli na tych przybyszów z tego, no, ze Szczecina troszeczkę z takim kpiarskim przymrużeniem oka. O co chodzi?
O ile berliński gość, jak już przyjeżdżał, to siedział tutaj parę dni. Korzystał z hotelu, restauracji i tak dalej, i tak dalej. A szczecińscy drodzy goście, drodzy Państwo, przyjeżdżali z kanapkami. No i w związku z tym nazywano im kanapkowiczami nawet, czy kanapkowymi gośćmi i tak z pewnym politowaniem na nich patrzyli, jako na gości drugiej kategorii, nazwijmy to. O. Drodzy Państwo, no i jeszcze na koniec tego pokazu slajdów chciałem pokazać Państwu no piękną naprawdę lokomotywę, które to takie lokomotywy tutaj do 1945 roku kursowały. Po 1945 roku, drodzy Państwo, to wszystko stanęło. Przynajmniej tutaj na stronie uznamskiej. Mianowicie w związku z przeprowadzeniem granicy, mianowicie państwowej między strefą okupacyjną Niemiec, radziecką strefą okupacyjną Niemiec, późniejszym NRD, a Polską, ta linia idąca na zachód po prostu obumarła, ale nie tak szybko. Dopiero w 1947 roku ostatecznie zlikwidowano połączenie kolejowe między Świnoujściem a pozostałą częścią wyspy Uznam i dalej tam na Berlin. Dlaczego tak późno? No bo Rosjanie musieli, drodzy Państwo, przy pomocy tej kolejki, tego pociągu jadącego, transportować do portu na statki zdobycz wojenną, którą z tego terenu bez miłosierdzia ściągali. I jeszcze nawet tutaj takie zdjęcie się zachowało z 1946 roku, pokazujące lokomotywkę na ulicach Świnoujścia, drodzy Państwo. Po zlikwidowaniu tego połączenia kolejowego, oczywiście samym dworcem również koleje państwowe, polskie koleje państwowe, które były gospodarzem tego wielkiego obiektu kolejowego, były mniej zainteresowane. No i drodzy Państwo, po wybraniu czy po zebraniu jakiegoś sprzętu, którym się koleje polskie interesowały, ten dworzec i cały teren został przekazany przez polskie koleje państwowe dla miasta. No i miasto później no, te istniejące magazyny, tereny i tak dalej udostępniało. A to PSS-owi na magazyny towarowe, a to dużą część tego przekazano również uzdrowisku. A z czasem również budynki dworcowe i te stojące obok budynki, drodzy Państwo, zamieniono na magazyny materiałów budowlanych i dopiero to wszystko, no, później postawiono te baraki, drodzy Państwo, budynki kolejowe, budynki kolejarskie zostały również przekazane miastu i włączone do gospodarki miejskiej, mieszkalnej, mieszkaniowej. No i tak, drodzy Państwo, przez wiele, wiele lat tam był taki martwy spokój. To wszystko jakimś cudem nie rozebrano tego wszystkiego, natomiast zniknęła ta cała infrastruktura kolejowa. Te parowozownie, te magazynki, prawda, sprzętowe, cały szereg różnych urządzeń, ta myjnia dla tych, no, również została zlikwidowana. To połączenie zostało zlikwidowane, prowadzące w kierunku basenu północ, w kierunku kanału Piastowskiego do tego trajektu. Jeszcze kiedy Rosjanie później udostępnili tamte tereny, bo tam się to na tym terenie znajdowała ten trajekt od strony uznamskiej, to jeszcze te obiekty można było i tory obserwować. Teraz już po nich też chyba tam ślad nie pozostał, drodzy Państwo. No. Przyszły lata 90., prawda? Nowe zasady gospodarowania, nowe zasady funkcjonowania tego państwa, drodzy Państwo. Tereny te zostały przekazane pod zabudowę, tereny kolejarskie. Dworzec sam został sprzedany prywatnemu inwestorowi, a linia kolejowa, która prowadziła kiedyś z dworca, drodzy Państwo, w kierunku Albeku, już wcześniej nieco, w latach 70., 80. powolutku znikała. Ano dlaczego? Ano dlatego, że przecież powstawało osiedle Posejdon, a znajdujące się, leżące na nasypach tory, to był idealny materiał na robienie tak zwanych podciągów, więc takich elementów konstrukcyjnych budowanych domków jednorodzinnych. No, kto pamięta tamte lata 70., to wie, że o stal, o te wszystkie sprawy było bardzo, bardzo trudno. A tam właśnie w pobliżu miejsca budowy znajdowały się, drodzy Państwo, te jakżeż pożyteczne materiały. Tak jak mogli nie skorzystać z tego. No i w ten sposób ta linia zniknęła. Później dopiero, drodzy Państwo, w tamte okolice wpuszczona została niemiecka kolej UBB i ona funkcjonuje do dzisiaj. Ale to już jest całkiem inna sprawa. Dziękuję serdecznie za uwagę i do usłyszenia wkrótce. Może porozmawiamy o innych, również ciekawych obiektach stanowiących infrastrukturę naszego miasta. Dziękuję. Miłej, coraz chłodniejszej jesieni i do zobaczenia i usłyszenia.